<clears throat> Żeby nie było, że nie mam jaj. Dzisiaj postanowiłem wejść na ten wielgaśny żuraw do Czapiego, właśnie mnie zaprosił, i zrobić małe, krótkie wideo. Co prawda teraz wyłączę, bo będę wchodził po drabinie, ale tam na szczycie od razu odpalam kamerę. Specjalnie dla Was komentuje Arkadiusz Czechorowski.
I can take at this distance, you know.
Aha.
And this, wait a second.
Okidoki.
These are all the mistakes the electronic made, <laughs> and I had to fix it.
Oh. Yeah? Oh my god.
<laughs>
Oh, <laughs> Jesus.
But this is going the cat forward and backward.
Okay.
See? See?
Oh yeah.
This is the weight.
Uh-huh. Oh, zero one.
This is where the chain is, you know, the high.
Mm-hmm. Yeah.
This is the degrees of turnaround.
Okay.
And if it would be able to move the crane, you know, this would be this one.
Yeah, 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 yeah.
But this is not in action.
Okay. So, and when is, where is the wind? Very big wind. How many meters you, you moving in this cabin?
Uh, I'm there, I got the wind, you know, see, now it's eighteen.
One, two, three. I think, okay.
Uh, and seriously, I can work until forty.
Okay. Not too much.
So, but that's, then you have to be a good one to drive at forty.
Okay. So now I'm,
But I also did it at eighty.
yeah.
<laughs> Sure.
Oh my god, this is nice.
So, wait a second.
I'm, mm-hmm.
So we go one more.
One more. Good, good. No właśnie, tak to wygląda. Idziemy teraz jeszcze wyżej. E, ten koleś nie ma nogi, więc ma tylko ten. No nie powiem co, bo się skapnie. Dlatego mu tak ciężko wejść. Uwaga. Pauza. Radio musi być.
So be careful, right?
Okej, no problem. Okidoki. To jest breges. To jest wiatr. To jest wiatr. Wow.
This is my balcony.
This is your balcony. <laughs> So I living over there in the Fussach.
<laughs> Oh, okay.
Yeah. I go also over there. Go.
This is
Ah, okay.
cabin is at forty meters.
forty meters. All right. Good, good. No, this is my dream one.
It works.
Yeah, yeah, of course. Yeah. And then, you know, good eyes.
Okej. Okej, no problem. Wieje na pewno tak jak kolega powiedział. Teraz robi obrocik. A ja mam tutaj stać. Ej, tutaj się zatrzyma. O, właśnie schodzi na dół. I teraz będzie tak zwana karuzela. To lubimy najbardziej. P R A W D A. No, pierwszy raz w życiu, powiem wam szczerze, jestem na dźwigu. A tam są główki, które nas oddzielają od... To znaczy chodzi mi o Fusa, gdzie mieszkamy, od jeziora. No i w ten sposób przemieszczamy się. I nie robimy żadnych nonsensownych rzeczy. Wow, przyspieszył. Patrzcie, jak leci. Tamten dźwig to jest leszcz. Królem świata. Patrzcie ludzie, patrzcie, kto tu się kręci i buja. Patrzcie, dziewczyny i chłopaki. Daddy is here. No a tam całe szefostwo siedzi tego, <clears throat> że tak powiem, bałaganu. A my kręcimy się w kółeczko. Gdyby nie to, że trzymam ten telefon, to wszedłbym jeszcze wyżej. No ale nie robimy żadnych nonsensów. O, a to nasze chłopaki na łódce zakrzaniają, żeby tam coś montować ponownie. Taką mają pracę łódkową. I się przemieszczamy. Ale gdzie jest przód, gdzie jest tył, bo ja się zgubiłem. Don't do any nonsense. Aha, chciałbym pokazać, jak to wygląda z tej perspektywy. dziewięćdziesiąt kilka stopni po drabince musiałem zrobić. Okej, dobra. I to by było na tyle dzisiaj. Kończymy przekaz. No tu nieźle wieje. Pa, pa.